Siemanko wszystkim, tu znowu ja, Ccreeper, o Jezu, jaki ja tu mam burdel. I witam was w filmiku Top 10 faktów z FNaF'a. Nie, a z czego by innego, jak nie z FNaF'a, no chyba nie z My Little Pony. Ale słaba rozdzielczość. No, to przez brak baterii pewnie. Dobra. To jedziemy szybko. Szybko z tym. Chwila. <laughs> Bo ja tu mam w zeszycie zapisane, ale nie pamiętam. Dobra, pierwsze. BB to nowoczesny robot, nie stary animatronik. Drugie. Mangle stara się skontaktować z policją. Trzecie. We FNAFie 2 miał być wskaźnik toksyczności. Czwarte. Marionetka porusza się na sznurkach, czyli że ktoś nią steruje. Piąte. Freddy jako jedyny z animatroników posiada w jedynce dwa jumpscary. Szóste. W dwójce lub w jedynce jest plakat, jak Freddy odrywa sobie głowę. Siódme. W plikach gry FNAF 1 jest, jak Foxy śpiewa. Ósme. Marionetka prawdopodobnie składa się z czterech postaci: Slendera, Jokera w pudełku, marionetki i greckich masek śmiechu i płaczu. Dziewiąte. Marionetki jako jedynej nie ma w pudełku w trójce. Dziesiąte. Phone Guy w jedynce i w drugiej części to zupełnie inne osoby. Niektóre z tych faktów wzięłam z YouTube'a. No, to cześć.